Godzina 8:30. Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność otworzyć 13. sesję Rady Gminy Jeleniewo. Witam serdecznie przybyłych na dzisiejszą sesję. Witam pana Kazimierza Urynowicza, wójta gminy Jeleniewo. Witam pana Marka Waszkiewicza, zastępcę wójta gminy Jeleniewo. Witam panią skarbnik gminy, panią Danutę Harasz. Witam panią sekretarz gminy, panią Marię Waszkiewicz. Witam zaproszonych gości, pana Wiesława Pietrołaja, radnego powiatu suwalskiego. Witam pana Radosława Modzelewskiego, zastępcę wicedyrektora Szkoły Podstawowej im. Danuty Siedzikówny Inki w Jeleniewie. Witam panie sołtysów, panów sołtysów. Witam panie radne, panów radnych i na początek przedstawię porządek dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy Jeleniewo. Punkt czwarty, sprawozdanie wójta z realizacji uchwał podjętych na poprzedniej sesji oraz z działalności pomiędzy sesjami. Punkt czwarty, interpelacje i zapytania. Przepraszam, punkt piąty, interpelacje i zapytania. Punkt szósty, podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Jeleniewo na 2020 rok. Punkt siódmy, przyjęcie sprawozdania z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez gminę Jeleniewo za rok 2019. Punkt ósmy, odpowiedź na interpelacje i zapytania. Punkt dziewiąty, informacje i ogłoszenia. Punkt dziesiąty, zamknięcie obrad. Chciałbym poinformować, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1a ustawy o samorządzie gminnym Rada może do porządku obrad wprowadzać zmiany. Czy są jakieś tutaj sugestie, uwagi co do porządku dzisiejszych obrad? Nie widzę, zatem proszę radnych o głosowanie i przyjęcie przedstawionego porządku obrad. Kto z radnych jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych i wszyscy jednogłośnie przyjęli przedstawiony porządek obrad. Czyli jednogłośnie porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego
Trzeciego.
punktu trzeciego, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady. Projekt protokołu z poprzedniej sesji Rady był wyłożony w Urzędzie Gminy, był również Przedstawiony, zamieszczony na stronie Biuletynu Informacji Publicznej. Radni mogli zgłaszać ewentualne uzupełnienia, poprawki do tego protokołu. Takich poprawek do rozpoczęcia sesji nie było. Zatem proszę radnych o przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, 12 sesji Rady Gminy Jeleniewo. Kto jest za przyjęciem protokołu w takiej wersji, jakiej był przedstawiony? Głosowało 15 radnych, jednogłośnie protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie wójta z realizacji uchwał podjętych na poprzedniej sesji oraz działalności pomiędzy sesjami. Panie wójcie, proszę o przedstawienie sprawozdania.
Dziękuję. Szanowni radni, sołtysi, wszyscy uczestnicy dzisiejszej sesji. Sprawozdanie z działalności wójta gminy Jeleniewo z okresu między sesjami. I podczas obrad 12 sesji Rady Gminy Jeleniewo, która odbyła się 30 grudnia 2019 roku, przedstawia się następująco. Pierwsza uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Jeleniewo na 2020 rok. Zobowiązano skarbnika gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku, ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego w Białymstoku, umieszczona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. Następna uchwała w sprawie wyboru metod ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Zobowiązano inspektora do spraw podatków i opłat i inspektora do spraw ochrony środowiska i gospodarki komunalnej do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do wojewody podlaskiego w Białymstoku, ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego w Białymstoku, umieszczona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. Uchwała trzecia podjęta podczas obrad 12. sesji Rady Gminy Jeleniewo dotyczyła przyjęcia sprawozdań z działalności Komisji Rady Gminy Jeleniewo za 2019 rok. I tutaj zobowiązano sekretarza gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do wojewody podlaskiego w Białymstoku, ogłoszona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo oraz umieszczona na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. Zarządzenia, decyzje, umowy, przetargi. I tak, wydano zarządzenie w sprawie określenia sposobu wykonania uchwał Rady Gminy oraz przygotowania projektów uchwał Rady Gminy. Także podpisano umowę z firmą Automyjnia hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw płynnych i gazowych Adam Kozłowski, 19-400 Olecko, Aleje Lipowe 1D, na dostawę oleju napędowego grzewczego do kotłowni administrowanych przez gminę Jeleniewo. Także sporządzono 6 protokołów z oględzin w sprawie wycinki drzew i krzewów. Wydano jedną decyzję w sprawie wycinki drzew i krzewów oraz jedną decyzję w sprawie podziału nieruchomości oraz nastąpiło podpisanie aktu notarialnego w dniu 24 stycznia 2020 roku na sprzedaż działki numer geodezyjny 105/2 o powierzchni około 42 arów, obręb Popuchowo, gmina Jeleniewo. Także dokonano zapytania ofertowego na usługi geodezyjne w gminie Jeleniewo w 2020 roku w dniu 27 stycznia 2020 roku. Wydano jedną decyzję o środowiskowych uwarunkowaniach w sprawie budowy budynku inwentarskiego o obory obsadzie 5DJP w Krzemiance. Podpisano porozumienie z PGE na dostawę energii elektrycznej dla 29 punktów odbioru oświetlenia. Także dokonano jednego wpisu o zmianie działalności gospodarczej. Wydano 125 decyzji w sprawie wymiaru podatku od nieruchomości, 180 decyzji w sprawie wymiaru podatku rolnego, 3 decyzje w sprawie wymiaru podatku leśnego oraz 1199 decyzji w sprawie wymiaru podatku o łącznym zobowiązaniu podatkowym. Także chciałbym poinformować, że w okresie od października do stycznia w bibliotece tutaj odbywały się spotkania komputerowe w ramach projektu Cyfrowy Senior, do którego to przystąpiła gmina Jeleniewo. I powiem, że nie żałuję tej decyzji, bo w zajęciach uczestniczyło 15 seniorów, 65+ z terenu naszej gminy. Spotkania odbywały się dwa razy w tygodniu i tutaj tematem tych spotkań była obsługa komputera i zapoznanie z podstawowymi programami komputerowymi. No, w czasie trwania projektu odbyło się również spotkanie w Krzywym, gdzie spotkały się grupy seniorów z powiatu suwalskiego. No i też z przewodniczącym uczestniczyliśmy w takim ostatnim podsumowującym spotkaniu. Nasi młodzi seniorzy, powiem w ten sposób, młodzi seniorzy, wiem, że byli zadowoleni z tej formy spędzenia czasu i w związku z tym tutaj mam takie ogłoszenie, że 5 lutego Odbędzie się pierwsze spotkanie chętnych. Będziemy tworzyć właśnie klub seniorów tutaj w gminie Jeleniewo. Tego zadania podjęła się pani Joanna Wnukowska i zapraszam serdecznie wszystkich chętnych, którzy chcieliby uczestniczyć w tych zajęciach i chcieliby chętnie spędzić przyjemnie wolny czas. Może godzina, z tego co wiem, godzina 10 chyba, jeśli się nie mylę. Ale ja jeszcze tutaj na stronie internetowej będzie biblioteki i stronie internetowej. Godzina 10. Także chciałbym dać taką informację, że 3 lutego tutaj w Bibliotece Publicznej w Jeleniewie odbędzie się spotkanie z przedstawicielem Polskiej Spółki Gazownictwa. Będzie u nas tutaj pan prezes Grzegorz Mackiewicz. I nie ukrywam, że to jest jakby druga nasza taka próba zaproponowania podłączenia miejscowości Jeleniewo do, czyli zaproponowanie ogrzewania i korzystania z paliwa, jakim jest gaz. Powiem tylko tyle, jest to informacja dla wszystkich mieszkańców, ale nie ukrywajmy, że jedynie te miejscowości, które mają tak zwaną zwartą zabudowę i mają odpowiednią liczbę mieszkańców, domów, kominów, które zechcą się podłączyć, mają takie możliwości, gdyż już pierwszy raz mieliśmy spotkanie z inną firmą, której udostępniliśmy naszą dane i o ilości naszych gospodarstw, firm, przedsiębiorstw czy jakichś zakładów. No i wstępnie ta firma jednak nie podjęła dalszych działań, czyli wynikało, że nie kalkuluje się dla niej, powiedzmy, tutaj inwestowania, ale dodatkowo jeszcze mamy tutaj spotkanie właśnie z Polską Spółką Gazownictwa i tutaj wiem, że są zainteresowani wstępni mieszkańcy Suchodół, Prudziszk, myślę, że Jeleniewo, Kazimirówka. To muszą być minimum no, kilkadziesiąt odbiorców i to musi być tak zwana zwarta forma zabudowy, no bo każda odległość to są koszty, które trzeba ponieść, więc na pewno jeśli jest miejscowość, gdzie jest 3 albo 5 albo 10 gospodarstw, albo jest kilkanaście gospodarstw, które są bardzo rozproszone, na pewno ta firma nie przystąpi do tego projektu, ale wstępnie sugerowaliśmy tutaj po wstępnej analizie, że najbardziej tutaj Może Wołownia, może Suchodoły, może Prudziszki, Jeleniewo, tutaj Kazimierówka. Oczywiście jeśli mieszkańcy będą zainteresowani, może być tak, że część mieszkańców będzie zainteresowana, a część nie będzie. Ale dlatego służy do tego to spotkanie, gdzie wstępnie pan prezes poinformuje, jakie to są koszty, jakie są możliwości, nie tylko za podłączenia, ale także później korzystania z tego, tak? Czyli przeciętnie jaki jest koszt mniej więcej ogrzania mieszkania w ciągu sezonu grzewczego. To tyle informacji. Godzina spotkania 17. 3 lutego o godzinie 17. Tak, tutaj, w Bibliotece Publicznej w Jeleniewie. Godzina 17, więc myślę, że to jest taka godzina już po pracy właśnie. Myślę, że tak dostosowaliśmy to, żeby wszyscy mieszkańcy tutaj zainteresowani mogli skorzystać. Na to spotkanie serdecznie zapraszam.
Dziękuję bardzo panu wójtowi za przedstawienie sprawozdania i tradycyjnie sprawozdanie przyjmujemy w formie głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem sprawozdania pana wójta z okresu międzysesyjnego? Proszę o podniesienie ręki. Głosowało 15 radnych, jednogłośnie sprawozdanie zostało przyjęte. Przechodzimy do punktu piątego, interpelacje i zapytania. Czy ktoś z radnych ma jakieś zapytania, ewentualnie interpelacje? Proszę o zgłaszanie. Nie widzę, zatem przechodzimy do kolejnego punktu. W punkcie szóstym mamy podjęcie jedynej dzisiaj uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Jeleniewo na 2020 rok. Projekt uchwały był opiniowany na wspólnym posiedzeniu komisji. Zanim poproszę o pana przewodniczącego wspólnych komisji o przedstawienie opinii w sprawie zmian w budżecie, poproszę panią skarbnik o krótkie wprowadzenie do zmiany w tejże uchwale budżetowej.
Proszę Państwa, jest zwiększany plan dochodów o 15 770 zł 59 groszy. Zwiększamy plan dochodów, wydatków budżetowych o 278 670 zł 59 groszy. Zmniejszamy plan wydatków o kwotę 262 900 zł. Plan dochodów i plan wydatków <clears throat> wynosi dochody 15 629 585 zł i 59 groszy. Plan wydatków wynosi 16 389 460 zł i 59 groszy. W związku z wprowadzonymi tymi zmianami zmienił się załącznik wydatki majątkowe na rok 2020. Zmienił się załącznik wydatki na programy i projekty realizowane ze środków pochodzących z funduszy strukturalnych.
W związku z przekazaniem dotacji dla Starostwa Powiatowego zmienił się też załącznik planowane dotacje budżetu na rok 2020. Deficyt budżetu i łączna kwota przychodów i rozchodów nie uległa zmianie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Panie Przewodniczący, jaka jest opinia w sprawie przedmiotowej uchwały?
Dzisiaj się odbyła komisja przed sesją i opinia jest pozytywna.
Projekt uchwały otrzymał pozytywną opinię. Przechodzimy do głosowania. Kto z radnych jest za podjęciem przedmiotowej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Głosowało 15 radnych. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu siódmego. W punkcie siódmym mamy przyjęcie sprawozdania z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez Gminę Jeleniewo za rok 2019. Ze sprawozdaniem radni się zapoznali. Jaka jest opinia w sprawie?
Także jest pozytywna.
Pozytywna jest opinia, zatem przez głosowanie przyjmujemy sprawozdanie. Kto z radnych jest za przyjęciem sprawozdania z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez Gminę Jeleniewo za 2019 rok? Proszę o podniesienie ręki. Głosowało 15 radnych, jednogłośnie sprawozdanie zostało przyjęte. Przechodzimy do punktu ósmego, odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Nie było zapytań, nie było interpelacji, zatem punkt został już wyczerpany. Przechodzimy do punktu dziewiątego, informacje i ogłoszenia, czyli tak zwane wolne wnioski.
To może, panie przewodniczący.
Czy ktoś z Państwa chciałby, czy pan wójt prosi o głos? Proszę bardzo, panie wójcie.
W związku z podjętymi dzisiaj uchwałami, a szczególnie tą jedną uchwałą, dofinansowaniem w kwocie, bo cała kwota dofinansowania to jest 447 tysięcy złotych do drogi Wołownia Suchodoły. Jest to prawie 5 km drogi asfaltowej, jest to droga powiatowa, ale tutaj gmina dofinansowuje. Więc jest to wkład 25% do tej inwestycji, gdyż 25% też dokłada powiat i 50% to są środki z programu budowy dróg gminnych i powiatowych. Powiem tylko tyle, że jest to bardzo ważne zadanie inwestycyjne i myślę, że to jest następna droga, która będzie służyła naszym mieszkańcom i poprawi komunikację na terenie naszej gminy. Realizujemy też, jesteśmy w trakcie realizacji drogi w Malesowiźnie. Jest to też prawie 2 kilometry Drogi asfaltowej. Tam nasz wkład własny wynosi 750 tysięcy, bo 50% dokładamy z własnego budżetu, jesteśmy po przetargu i 50% otrzymujemy środków zewnętrznych. Więc jeśli chodzi o inwestycje drogowe, to w tym roku z własnego budżetu, czyli z własnych środków wykładamy kwotę 1 200 000 złotych. Nie jest to mała kwota, więc ale uważam, że są to ważne inwestycje i zainwestowanie w te inwestycje to będzie służyło na lata dla naszych mieszkańców. Tym bardziej, że skorzystaliśmy tutaj też z dofinansowania. Są też w budżecie inne inwestycje, które są przewidziane do realizacji w tym roku. Na dzień dzisiejszy jeszcze nie mamy informacji z Urzędu Marszałkowskiego, czyli są w trakcie oceny, w trakcie weryfikacji. Szczególnie tutaj dotyczy, to są dwie inwestycje też bardzo ważne, jest to zagospodarowanie miejsca wypoczynku nad jeziorem Kamedu oraz instalacje fotowoltaiczne, dotyczy tutaj budynku Urzędu Gminy oraz dwóch hydroforni. Jest to hydrofornia w Gulbieniszkach i hydrofornia w Jeleniewie, żeby zmniejszyć koszty funkcjonowania tych hydroforni, to złożyliśmy wniosek o dofinansowanie. Tutaj już jesteśmy w trakcie końcowym, firma opracowuje nam tutaj wniosek. Tutaj chodzi o instalacje fotowoltaiczne w gospodarstwach indywidualnych. Tutaj z wstępnych analiz tutaj pana Marka i naszych wspólnych wynika, że wszyscy ci, którzy złożyli, czyli którzy spełniali wymogi oczywiście, bo też Urząd Marszałkowski ustalił kryteria, tak zwany regulamin, więc wszyscy składamy i wszyscy ci, którzy składali wniosek, będą ujęci w tym naszym wniosku i będziemy czekali tam chyba do października czy do listopada jest czas na podpisanie, rozpatrzenie i podpisanie umowy. Ta inwestycja jest planowana na lata 21, 22 nawet, ale myślę, że zobaczymy, jak tutaj potoczą się te losy, kiedy podpiszemy tą umowę. Dodatkowo jeszcze był prowadzony nabór na odbiór azbestu od gospodarstw indywidualnych. Jutro właśnie udaję się do Urzędu Marszałkowskiego, ten wniosek dostarczę. Także złożyliśmy wniosek na odbiór folii, ale na dzień dzisiejszy jeszcze nie mamy informacji. Jeśli chodzi o odbiór azbestu, to tam nasza gmina Przekracza wskaźnik dochodu na jednego mieszkańca ustalony przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i tutaj kwalifikujemy się na stawkę 70% środków, które trzeba będzie wydać na odbiór tego eternitu, więc dodatkowo jeszcze będziemy musieli znaleźć kwotę 30% środków na odbiór azbestu. Więc mamy już zagospodarowany budżet na rok 2020 i ja życzę sobie i tutaj dla Rady, żeby udało nam się te wszystkie zrealizować inwestycje, bo to są bardzo ważne inwestycje, które też są z dofinansowaniem środków bądź unijnych, bądź też środków tutaj z budżetu państwa. Tu już zbliża się, chociaż mówimy o zimie, a to tak naprawdę tylko jest zima kalendarzowa. Nie ma tej zimy tutaj takiej prawdziwej, śnieżnej i mroźnej. No, ja ogólnie <laughs> nie martwię się tym, bo nie trzeba odśnieżać, nie trzeba wydawać dodatkowych środków, ale już tutaj rozmawiałem z panem Markiem, przygotowujemy się do przetargu na wydatkowanie Funduszu Sołeckiego, czyli żwirowanie, praca równarki, remonty bieżące dróg. Więc działamy cały czas i miejmy nadzieję, że no jeszcze sprawy też związane tutaj z oświatą, ale myślę, że tutaj pan dyrektor już, pan wicedyrektor wspomniał mi, że jest przygotowany arkusz organizacyjny i myślę, że jak już będzie arkusz organizacyjny, to wtedy myślę, że warto będzie spotkać się w gronie radnych i tutaj też przeanalizować propozycje tutaj składane przez tutaj szkołę podstawową. To tyle miałem do przekazania informacji.
Dziękuję bardzo panu wójtowi za przedstawienie.
A przepraszam, panie przewodniczący, właśnie też jest bardzo ważna, istotna informacja, która nie wiem, czy dotarła do wszystkich mieszkańców, bo w czwartek o godzinie 14 w szkole tutaj w Prudziszkach odbędzie się spotkanie firmy, która będzie realizowała inwestycje linii, przebiegu linii gazowej przez teren gminy Jeleniewo i tutaj dotyczy to właścicieli nieruchomości z miejscowości Prudziszki, Suchodoły, Białorogi i Rychtyn. Wiem, że ta firma miała informować i powiadamiać, ale z tego, co sołtysi tutaj mówią, chyba nie zostali o tym poinformowani, z czego ja tutaj korzystając też informuję, czyli czwartek, godzina 14, Szkoła tutaj w Prudziszkach. Zapraszam tutaj wszystkich zainteresowanych i tych, którzy, szczególnie tych, przez które nieruchomości będzie ta linia gazowa przebiegała. Zapraszam. A jeszcze mam serdeczną prośbę do sołtysów. Zresztą ta informacja jest na BIP-ie. Dane są informacje, żeby tutaj przekazać tę informację mieszkańcom tych miejscowości.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę.
Ale ja proszę o podłatanie drogi Sumowo-Ignatówka, bo autobusy szkolne zgubią opony wasze, koła pospadają.
W takim układzie, pani sołtys, jest to droga powiatowa, więc my...
Sprawa Ale gdzieś to zadzwońcie do nich, ustalcie, no choć tym cukrem posypią te dziury nam.
No to więc ja bym prosił, to może panią sołtys zaproszę później po sesji do mnie, dobrze? To porozmawiamy na ten temat, dobrze? Zapraszam do mnie.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Wyczerpaliśmy punkt 9. Przechodzimy do punktu 10. Zamykam obrady 13. sesji Rady Gminy Jeleniewo. Dziękuję serdecznie za